Dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Restaurant Tycoon. Bardzo dawno nie było tej gry. Ostatni raz, nie wiem, chyba w październiku była, więc ogólnie to trochę sobie w ostatnich dniach powróciliśmy do takich filmów, których dawno nie było. Jak widzicie, przed nami stoi tutaj nasza restauracja. Czy, czy on próbował skakać z okna? Jak widzicie, mamy tutaj idealnie pięć gwiazdek, aczkolwiek to się waha pomiędzy cztery i pół a pięć gwiazdek, więc w zaokrągleniu i tak mamy pięć. Nieważne, kochani. Co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj was zaprowadzę po nowościach, bo ogólnie sobie grałem e, co jakiś czas w tą grę. Ym, ogólnie z wewnętrz, z zewnętrznej strony tutaj niewiele się zmieniło, aczkolwiek w środku tutaj już jest naprawdę sporo zmian, yy, bo trochę się tutaj pozmieniało. Dobrze, kochani. Yy, w ogóle po pierwsze, co tu się stało, to yy, to w ogóle... Yy, czekaj, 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 coś miałem tutaj powiedzieć. Yy, pierwsze, co się zmieniło tutaj, to yy, na początku jeszcze miałem nagrać nie, nie jakiś czas temu ten piętnasty odcinek właśnie z tej gry, tylko że wyobraźcie sobie, że zepsuli tą grę, była jakaś zimowa aktualizacja tej gry. No i wyobraźcie sobie, że tutaj było tak ciemno, te lampy w ogóle tutaj nie działały, nic nie działało, więc nie wiedziałem po prostu, co mam zrobić. I byłem załamany, myślałem, że grę mi zepsuli, ale na szczęście naprawili to w przyszłej aktualizacji i już jest inaczej. Pierwsze, co się tutaj rzuca w oczy, to, e, to restauracja już się nie nazywa The Tropical Adventure, tylko The Agnes Restaurant. E, nie wiem, Agnes, zobaczyłem tą nazwę chyba na TikToku gdzieś czy coś i mi się mega spodobało i mówię, mm, jak już grałem w tą grę, to mówię, kurczę, fajnie by było e, na, nazwać taką restaurację, więc zmieniliśmy na nazwę na właśnie taką, jaką widzicie. No i ogólnie jeszcze w samej grze pojawiły się e, takie coś jak dodawanie lajków do restauracji, e, więc ogólnie możemy komuś polubić restaurację i ktoś też nam może polubić restaurację. Myślę, że bardzo fajna opcja. E, my uzyskaliśmy tutaj dziewięć polubień. Myślę, że jak na nigdzie taką niepromowaną restaurację, to całkiem w porządku wynik. E, dziewięć osób już nas polubiło. No i tutaj też dużo się pozmieniło, bo jak pamiętacie, tutaj było wejście w ogóle do... E, tutaj było wejście do, kochani moi, e, do kuchni. Już tego niestety nie ma. Albo niestety, ponieważ mamy windę. Jest to nowa rzecz, bardzo myślę, że przydatna i wygodniejsza niż schody. A tutaj jest samo wejście do kuchni, no i tutaj zostały przesunięte te meble, e, tak żeby to e, wejście zmieścić. Jest przez to trochę bardziej ciasno. Co jest grane? Czemu tu jest jakiś kwiatek? Tego kwiatka to nie było. E, schowaj, tak damy go do wyposażenia. I w sumie tutaj można dodać jakieś, jakieś tutaj, e, jakieś tutaj, e, wiecie, mm, Jakieś tutaj można dodać aneksy kuchenne, właśnie to. I możemy tutaj dodać na przykład, na przykład sobie tutaj dodać. Co możemy dodać, kochani? Co by się... Co by się jeszcze przydało? Smoothie bar? <gasps> Ale fajne. Ej, czekajcie. Damy to na razie tu. Zaraz, i zaraz przesuniemy. To gdzieś przesuniemy też. Tylko gdzie by to upchać tu? Boże, u, upychanko, jak my wszyscy kochamy upychać. Na siłę można byłoby tutaj upchać, no ale to będzie wyglądało po prostu brzydko. Mm. Kurczę, tam jest blat do krojenia, tutaj jest taki duży blat do krojenia i tam sobie też jest dużo blatów, więc może po prostu skasujemy ten blat. Bo wiecie, to, to musi być, żeby jedzenie, żebyśmy mieli jedzenie e, pięciogwiazdkowe. E, bo jak nie będzie jedzenia pięciogwiazdkowego, to trochę dupa. E, to, a to przesuniemy właśnie w tutaj. O, zobaczcie, i będziemy mieli smoothie bar. Smoothie bar, kochani. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. On jest dobrze ustawiony, czy on jest w odwrotną stronę? Zaraz się okaże. Trzeba przesunąć. To jest chyba dobra strona tego, tego baru, smoothie baru, co? Nie mam zielonego pojęcia. Chyba tak. Jeszcze mo- możemy wejść w tryb malowania ewentualnie i zobaczyć, co by się tutaj dało zrobić z tym. Tu damy czarny, a tu chyba damy zwykły, co? Albo ten, ten damy, bo tak będzie pasowało. Oj, mamy, kochani, smoothie bar. Lodówkę można byłoby gdzieś przesunąć, wtedy, wtedy by tu weszło jeszcze ten. Szafka jedna, tylko gdzie by lodówkę dać? Dałoby się gdzieś dać tutaj lodówkę, wcisnąć ją na siłę? Chyba raczej nie. No cóż, no to teraz, żeby kroić, będzie trzeba po prostu podejść. No, ale moż, można upchać tutaj, ale po prostu będzie brzydko. No i ja bym jeszcze tutaj te szafki przesunął i dodał jeszcze jedną. Mm.
O. I tu by jeszcze jedna weszła i by było już super. Yy, ale w jakiej to zakładce było? Yy, ściany? To było na ści- Nie. Ściany to są, że wiecie, że ściany, ale takie zwykłe. <laughs> Dobra. W ogóle dzisiaj grałem w tą grę i ktoś miał taką zajebistą restaurację, że naprawdę byłem aż zazdrosny, że ja tak nie potrafię. Yy, było super, było wszystko yy, idealnie, a ta osoba nie miała jakoś dużo, wiecie, pieniążków, bo chyba miała dwa tysiące, ale miała taką dosraną restaurację ładną, że to była naprawdę najlepsza restauracja, jaką ja widziałem w tej grze, więc możemy jeszcze tutaj trochę porobić pod względem designu. Myślałem, że mamy nawet dobrze, jak widziałem te inne restauracje, no ale tak jednak nie jest. Trzeba się trochę bardziej postarać, kochani. To nie było w aneksie kuchennym na pewno? To jest łazienka, w co ja wszedłem. To nie było w aneksie kuchennym jako, że wiecie, że szafki? Chyba nie, kochani. Chyba tego nie było. Półki? To było w półkach? Ej. Gdzie to? A można to jakoś... Nie da się tego podwoić. A gdzie to było? A może po prostu wpiszemy, ale to nie wiem, czy po angielsku nie będzie trzeba wpisać, a teraz pytanie, jak to brzmi. Hmm. No cóż, trochę gównianie to działa, mógł, mógłby być język po polski w sumie. Mm, ale to nie będzie po prostu jakby, w, że w kuchni, że w, nie, nie, nie ma, nie ma takiej zakładki jak kuchnia? Bez kitu nie ma. To gdzie my to znajdziemy? A nie, jest tutaj. To są, że, że dekoracje są. Boże, życie jest ciężkie naprawdę, kochani. Hmm. Ja nie mogę. My tego nie znajdziemy dzisiaj. Szafki szukamy. Boże, żeby... To takie trudne jest. A to co to jest? Nie, to, to są płotki. W elektronice też tego nie będzie. A nie mamy nic w ekwipunku fajnego? Tych szafek właśnie?
No niestety właśnie chyba nie ma. A to zobaczcie, skubani tak ukryli to, że się nie da znaleźć. Obiecuję, że to znajdę w tym odcinku, a mam jeszcze dużo rzeczy wam do pokazania. E, nie no, to na pewno nie jest w pół... Szafki, to będzie w szafkach. Jest taka zakładka jak szafki? Tu pewnie będzie jak... Czemu nie ma takich rzeczy? Boże, zaraz się po prostu posram. To nie było coś w stylu wisząca szafka? Mm. A jak jest szafka po angielsku? Ja i mój rozszerzony angielski. Po prostu wołamy o pomoc. <laughs> Mm. W której to zakładce w ogóle będzie? Może będzie w zakładce inne. Pozioma ściana. Gówno jest tutaj. Ej, czy my naprawdę już połowę filmu szukamy jakiejś szafki zjebanej? Zaraz po prostu wyjdę z siebie. Przepraszam za słowa, ale już jestem po prostu poddenerwowany szukaniem tej rzeczy. Huh. A nie da się, może się da znaleźć tutaj to. Czemu nie ma opcji podwój? Nowe? Może będzie to w zakładce nowe. Czemu to tak wibruje? Boże, Boże. Kuchnia. Nie, bo to są jakieś dekoracje. Aneks kuchenny. Czemu tego tutaj nie ma? To moim zdaniem powinno być tutaj.
Lada do mieszania. No nie ma czegoś takiego jak tutaj szafka wisząca. Półki. Też, a może po prostu tutaj półkę dodamy, co? Ale to jest taka dziwna półka. To taka nie. My chcemy taką wiszącą. Ale może... O, i tutaj dodamy takie ładne dekoracje. No cóż. Ja się już poddaję z tą, yy, z tą, yy, że tak powiem, z tą półką. Tu będą po prostu ładne rzeczy do... Boże, nie no, naprawdę. Ty to, Janek, potrafisz. Szkoda, że nie ma takiej opcji, jak pomniejszyć na przykład coś. Boże, ale to nie może wisieć, wisieć tak. Sprzedamy to. Bo się nam nie opłaca tego chować. Tac do pieczenia też się nam nie opłaca tutaj mieć. Co nam się opłaca w ogóle mieć? Może to damy tutaj. Tia. Co by jeszcze można było tu dać? Wiecie, to jednak półka. To może jakieś szklanki tutaj, czy coś takiego? To nie jest szklanka nawet. Można dać tu. Wkurza mnie, bo powinno być normalnie na... Yy, tak, żeby można było postawić, nie? A tu nie ma niestety. O. Czemu on lewituje? O, tu jest dobrze. O, widzicie? I tak damy właśnie. Tu będą po prostu szklanki. Bo tak jest najłatwiej. Dobrze. W sensie właśnie niedobrze, bo ciężko się tutaj ustawia. <laughs> Patrzcie, jak to działa w ogóle. Fatalnie. Nie no, wie, wiecie co? Ja już zostawiam, ja już się poddaję z tym. Tak się po prostu nie da. Jeszcze wam ekran spadł i wy nie mówicie, że wam, że wam kamera spadła i źle nagrywa. W ogóle mamy już wszystkie dania też odblokowane, więc mamy każdą kuchnię yy, z całego świata, więc ogólnie pod względem tutaj yy, tych rzeczy to już mamy po prostu wszystko gotowe. Ym, dobrze, więc yy, ktoś nam polubił restaurację, ktoś nowy, może, może jakieś nowe polubienie? Niestety nie ma.
No ale dobrze, kochani. <laughs> Wracając do restauracji, bo trochę dużo czasu spędziliśmy na tej, e, przy tej szafce, której do tej pory nie wiem gdzie jest i nie mam pojęcia, może ją usunęli już po prostu i to jest e, ostatni ratunek, żeby mieć to. Zobaczcie, ile nam pieniędzy zżarło, bo mieliśmy chyba dziewięćdziesiąt dwa tysiące, a nawet bym powiedział yy, blisko dziewięćdziesiąt trzy. No a niestety się tutaj niestety podziało coś złego. Winda w środku wygląda w ten sposób. Niestety nie da się jej zmienić. Niestety nie da się też zmienić tej podłogi, żeby była jakaś ładniejsza. No ale tutaj jak widzicie będzie lustro. Chyba to jest lustro. Tak mi się wydaje i możemy użyć windy. I teraz już powinniśmy być na górnym. Trzeba użyć elewatora, a nie tego. No i widzicie, wyjeżdżamy tutaj. Było ciężko e, ze znalezieniem e, tej, tej windy dla mnie. W ogóle też już usunęli shifta i muszę klikać e, na taką jakby myszkę i to trochę denerwujące jest. Shift był lepszy. E, no ale niestety Roblox go usunął i e, no nie ma go. Ale przynajmniej znaleź, znaleźli jakieś rozwiązanie, żeby jednak, e, żeby jednak można było machać ekranem. Dobrze, że znaleźli, bo gdyby nie można było, to e, bym przestał grać w tą grę. No bo by się tak nie dało grać po prostu. Trochę nie ukrywam, ta półka nam przedłużyła odcinek i to tak dosyć o sporo. Ale nie martwmy się. Tutaj też jest y, taka zmiana delikatna. Gabinet został pomniejszony i tutaj został dodany stół dla osób czterech. Ogólnie restauracja ma blisko chyba sto jedenaście albo sto dwanaście miejsc, a gabinet został pomniejszony i wygląda w sposób następujący. Uważam, że jest bardziej atrakcyjny przez to. No i też podłoga została zmieniona z tej brązowej na tą właśnie marmurową. Tylko tutaj chyba nie było podłogi i tutaj jest dach i nie mogę tego zmienić, bo tutaj jest po prostu dach i to tak nie powinno działać. Ale ogólnie chyba jakbym to zamienił na podłogę, to by nie było tutaj takiego zarąbistego światełka. A to światełko wygląda na serio, na serio bardzo przyjemnie. No i są też dodani tutaj też jacyś V I P customerzy, którzy w sumie nie wiem co robią, no ale po prostu są. No i są też jakaś urodzinowa aktualizacja jest. E, cholera wie co ona robi, ale dodaje baloniki. Trochę oszpeta naszą restaurację. Jak ktoś robi urodziny w naszej restauracji, no ale... Ale została dodana, to niech będzie. Zbierzmy jeszcze pieniążki. Tutaj nasze pieniążki piękne. Czemu nie możemy ich zebrać? O, zebrały się. No i w sumie, czy jeszcze coś się zmieniło? Nie wiem, chyba trochę jeszcze dekoracji więcej jest i to chyba tyle. Ogólnie myślałem, że tych zmian będzie więcej, ale serio nie ma ich jakoś mega dużo. Yy.
A może ja po prostu przeoczyłem jakieś zmiany. No i też w sumie już y, nie ma tych takich... Y, jeżeli robimy jakąś czynność, na przykład zebrania talerza albo coś, to y, no to jest trochę dupa, bo y, już się nam nie pokazuje, że punkty za to dostajemy, tylko pod koniec jest po prostu w podsumowaniu te punkty, a wcześniej było po prostu pokazywane, jak nam się y, jakieś punkty, jak nam się jakieś punkty tutaj y, zaliczały, to po prostu było to napisane i to się tak fajnie zaliczało, można by powiedzieć nawet satysfakcjonująco. No a teraz niestety to skasowali, no i już takiej opcji, czy to możliwości nie mamy. Więc no trochę, trochę ciulowo. No, ale przynajmniej mamy windę. Nawet, nawet nie wiedziałem, że jest winda, dopiero właśnie w tej do, dowalonej restauracji, o której wam wcześniej mówiłem, zobaczyłem tą windę i mówię, dlaczego my jeszcze nie mamy windy? I od razu poszedłem to zmienić. No i e, stwierdziłem, że skoro już się zebrało tyle zmian, to mogę dla was nagrać fajny odcinek. I to są właśnie, to jest ten V I P Customer. Nie wiem, co on robi, no ale jest. No i nie wiem, czy zauważyliście, ale również stoły z y, takiego ponurego czarnego zyskały kolor brązowy. Chciałem również krzesła zmienić na białe, ale czarne jednak wyglądają lepiej, bo pasują do tych drzwi i no, lepiej wyglądają. W ogóle malowanie tutaj to jest jakiś żart, bo to wygląda tak sztucznie i tak brzydko, że nie da się malować jakoś ładnie. Strefa romantyczna w ogóle to jest chyba moja ulubiona strefa. Tutaj chyba e, naj, naj, najbardziej e, mi się podoba e, to pomieszczenie. Tak, tak ciekawostkowo powiem. No ale dobrze, kochani. Zbierzemy już te pieniążki do końca. No i na dzień dzisiejszy to już koniec. Tak się prezentują pokrótce zmiany. Odblokowaliśmy już kuchnię wietnamską, tam koreańską i ogólnie już mamy każdą kuchnię świata. E, chyba że dodadzą jaka-, jakąś nową kuchnię, to wtedy, to wtedy nie będzie. Idę porobić zdjęcie na miniaturki i widzimy się, kochani, jutro w kolejnym odcinku. E, no, to tyle. Widzimy się jutro. Pa, pa!